No, mało. Dzień dobry, witam serdecznie. Wybaczcie to opóźnienie, no ale trzeba było. Dla jasności nie spałem. Siedziałem przy stoliku dni, przeglądałem swoje rzeczy, czyli zawartość plecaka i... Ała, moje stopy strasznie boli. To powinienem powiedzieć dopiero w domu, ale powiem teraz. 5 pęcherzy i 3 otarcia. Na prawej, na lewej są 2 otarcia i 3 pęcherze. Aha. Będzie, to nie będzie jeszcze miła najmilsza część podróży, a do tego jeszcze... Nie, dobra, nie jeszcze tego. Dobra, tak czy siak miałem wam powiedzieć dwie rzeczy. Jeszcze się trzymam dzięki kawie, ale chciałem... i gumie, tak czy siak, co mi stało? Zaczynam chyba wariować. Jeszcze mam świadomość, kontakt z rzeczywistością, ale po pierwsze, zaczynam do siebie mówić w drugiej osobie. Zauważyłem to, kiedy szedłem już po ciemku wzdłuż ulicy. Drugie, no już wcześniej było to widać, ale nie, teraz to mogę określić. Zwracam uwagę na kształty zwierzęcopodobne. Nie mogę pozbyć się wrażenia, kiedy to widzę. Dziwne i niepokojące. Rzecz trzecia. Kiedy jeszcze byłem w drodze i została jakaś godzina dojścia do tej stacji benzynowej, film mi się urwał. Nie zasnąłem, tego jestem pewny, bo nie upadłem. Mi się pamięć wymazała chwilowo. W domu, który obok przychodziłem, trwała jakaś impreza, więc jakoś to było. I sprawdziłem swój plecak, swoje kieszenie, nic nie zniknęło na szczęście. Pamięć mi stopniowo wróciła, przypomniałem sobie o rodzinie, celu, co robiłem i rzeczach podobnych. Ale chyba tego nie zapamiętam. Kto pamięta amnezję? No, co teraz? Dojadam, co zamówiłem i ruszam. 10 godzin spacerówek. Właśnie, coś ciekawego, bo ten telefon, który ma tutaj, pokazuje, że dojście do dworca zajęłoby mi 10 godzin. 8 godzin. To iPhone, którym jest apka Znajdę, pokazuje 10 godzin. Dziwne. Stawiam na razie na ten iPhone, bo ostatnio sprawdzałem go i to było bardziej precyzyjne, z tego co pamiętam. Ale zobaczymy. Coś jeszcze? Planowo będę, no jak mówię, planowo będę pod dworcem za 10 godzin i stamtąd wsiądę w pociąg i pojadę do domu. I tam się i to kiedy się solidnie wyśpię. Więc ja właśnie wyśpię.
No, wtedy było już 60. Teraz jest właściwie od teraz jest trzecia noc, 2:25. Jest już 64 godziny. Nie, kiepsko. Jakoś to będzie. Na razie i